Kiedy zaczniemy transferować umysł do komputera, to może jakiś wszczep albo elegancka super ręka czy noga. Po co ci defaultowe dziecko, jak możesz je skustomizować? Taka sytuacja.
Witam wszystkich widzów CyberShow! Jest z nami dzisiaj wyjątkowy gość. Panie, panowie, Leon Mózg. Przedsiębiorca, wizjoner, ekscentryk, pierwszy człowiek, który podłączył do swojego mózgu. No właśnie, sam dzisiaj o tym opowie. Jak się czujesz?
Doskonale, doskonale. Dziękuję za zaproszenie. Pozdrawiam widzów.
Widzowie też cię pozdrawiają, ale nurtuje nas wszystkich pytanie. Czy wszczepianie czegokolwiek ludziom do mózgu nie jest aby przegięciem pały?
Przegięciem pały? Chciałem i mogłem to zrobić. Dla mnie to normalne. W końcu jestem transhumanistą.
Dobrze, to co to jest ten transhumanizm? Tylko wiesz, krótko, w kilku zdaniach.
To taki nurt, no wiesz, technologia, modyfikacja, wspomagana ewolucja, taka sytuacja. A to wszystko, by przezwyciężyć biologiczne ograniczenia człowieka i lepiej zaadaptować go do nowych sytuacji. Dążenie do wyeliminowania chorób, wyrównanie loterii genetycznej, nowy, lepszy człowiek, udoskonalone społeczeństwo. Takie klimaty. To tak w skrócie.
No okej. Udoskonalony człowiek? Nie zapędzasz się? Czy nauka aby nie zaszła za daleko?
Nigdy nie zajdzie za daleko. Uważam, że musimy robić wszystko, aby ludzkość się rozwijała. Ważne też, żeby zminimalizować ryzyko wyginięcia naszego gatunku. Wiele rzeczy może próbować nas po prostu... Mogę przeklinać? Dojebać. Katastrofy klimatyczne, epidemie i zarazy. Obiekty z kosmosu, konflikty, a może i nawet wojna atomowa. A, no i nie zapominajmy. Niekontrolowana sztuczna inteligencja. A technicznie rzecz ujmując, to nie byłem pierwszy. Podobne przypadki już miały miejsce. Może obiło ci się o uszy. Zobacz, pogoogluj sobie, co wszczepił sobie w czachę artysta Neil Harbisson. Wow, facet słyszy kolory.
Tak samo możesz mieć, jak mocno pierdolniesz się w głowę albo przegniesz z pigułami.
W każdym razie, skoro człowiek ma odpowiednie środki, to może, a wręcz powinien, przeprowadzać daleko idące modyfikacje na rzecz zwiększania funkcjonalności swojego ciała, możliwości umysłu i długości życia. Słowem, samemu wpływać na tok swojej ewolucji.
Mocne stanowisko. No dobrze, a jak dokładnie ludzie mieliby to zrobić?
Należy wykorzystać technologie, które będą dostępne w bliższej lub dalszej przyszłości. No i w sumie to całkiem sporo dzieje się już teraz. Zobacz, jaki postęp odnotowaliśmy w dziedzinie biotechnologii. Jak rozwinęła się inżynieria genetyczna. Co może nam dać neurotechnologia czy zaawansowana protetyka?
To może jakieś przykłady?
Z której dziedziny konkretnie?
Biotechnologia.
Pewnie. Głośno ostatnimi czasy jest o CRISPR-Cas9. To metoda modyfikacji genów. Można dzięki temu usunąć niechciane komponenty z DNA. No wiesz, różne defekty genetyczne. W ten sposób można zagwarantować, że dzieci będą rodzić się zdrowe. Przecież tego chce każdy rodzic. A skoro tak, to czemu z tym wszystkim nie pójść jeszcze o krok dalej?
Jeszcze dalej?
No tak! Sprawić, aby rodzice uzyskali możliwość wyboru, jakie będą ich dzieci. Wiesz, od koloru oczu przez wzrost po różne konkretne predyspozycje i cechy. Na przykład większa inteligencja czy kreatywność. Który rodzic by nie chciał, aby jego dziecko na starcie miało większe szanse? No wiesz, aby później osiągało sukcesy w życiu. Coś jak w grach. Po co ci defaultowe dziecko, jak możesz je skustomizować?
Może jednak zejdźmy z tej genetyki, bo kontrowersje się zaczną.
Tam kontrowersje, nie przejmuję się. Skoro będziemy mogli poddać się modyfikacjom, to pozostanie tylko wybrać zakres, który nas interesuje. Chcesz mieć super ciało? <laughs> Pewnie. No, Adrian, ty tego pewnie nie zrozumiesz. To może jakiś wszczep, albo elegancka super ręka czy noga. Chcesz mieć super umysł, taki jak ja? No to cyk, jakieś chipy poprawiające pamięć, dodające nowe umiejętności, zmysły. A może zainteresuje cię stymulacja nastroju, pomoc w leczeniu depresji i uzależnień. Coś takiego by przeszło, co? Tak czy inaczej w przyszłości człowiek będzie znacznie ciekawszy.
Tylko co z tymi, którzy nie będą chcieli poddawać się tego typu modyfikacjom? Już widzę, jak wszyscy ludzie się zgadzają i pokojowo akceptują taki stan rzeczy.
Nie no jasne, tego typu rozwiązania powinny być dobrowolne. Każdy powinien mieć prawo wyboru, czy chce się modyfikować, czy nie. Każdy powinien sam decydować, czy chce pozostać homo sapiens, czy stać się homo deus.
Wychodzi na to, że dążysz do pogłębienia dysproporcji i nierówności społecznych. Powstanie podział na tych, co mają, grupy uprzywilejowane, i na tych, którzy nie mają, grupy, co mają przejebane. Ty już jesteś zmieniony. Nie uważasz, że daje ci to uprzywilejowaną pozycję?
Dysponuję super zaawansowanym chipem dającym mi cudowne możliwości. Do tego mam obrzydliwą ilość gotówki, więc tak.
Tak po prostu.
Tak. Wszelkie dysproporcje były, są i będą. To naturalne, że powstają, jak to określiłeś, uprzywilejowane grupy. Technologie, o których mówimy, rozwiążą mnóstwo problemów. Zapewne powstanie też cała masa nowych, ale nie przejmuję się tym. Taka jest kolej rzeczy. Wolę myśleć o możliwościach. Człowiek wiele osiągnął. Prawdopodobnie zechcemy sięgnąć dalej. Po szczęście, nawet więcej, boskość, nieśmiertelność. Powinniśmy próbować nawet, jeżeli może nas to zabić. A właśnie, nieśmiertelność, albo ściślej rzecz ujmując, aśmiertelność. Ludzkość marzy o tym, W sumie od zawsze. Zatem skoro pojawiać się będą kolejne możliwości techniczne,
Jeżeli zaczną się pojawiać.
kiedy zaczniemy transferować umysł do komputera, a warto zaznaczyć, że badania nad tym trwają od jakiegoś czasu. Jakie czekają nas fascynujące perspektywy. W ogóle takie coś fachowo nazywa się immortalizm. Pięknie, nie? Wręcz zajebiście pięknie. A nieco bliżej, słuchaj no. Już za kilka, kilkanaście lat długość życia ulegnie znaczącemu wydłużeniu. Już sobie wyobrażam 80-latków, którzy mają zdrowie i kondycję dwudziestoparolatków. Zapytasz jak? Wymiana organów. W końcu te się z czasem psują. Albo nanoboty. Wpuścić je w krwiobieg i będą nas leczyć od środka. Łapiesz? Miniaturowe roboty wewnątrz nas wykrywające choroby, eliminujące nowotwory.
Tak, tak, tak. Ale czy ty, jako człowiek, nie zgodzisz się ze stwierdzeniem, że jest jakaś granica, jak można się zmienić? Przecież w którymś momencie skończy się człowiek, a zacznie się...
Wiesz, co myślę o tej granicy? Mam ją w dupie. Nie bawmy się w filozofię. Na tego typu pytania nie ma i nie będzie właściwej odpowiedzi. Wrócę do tego, co według mnie ważne. Nasz gatunek powinien brać na poważnie opcję wykorzystania dobrodziejstw technologii, aby skutecznie przekraczać swoje ograniczenia, zyskiwać kolejne możliwości.
Z mojej analizy wynika, że to, o czym mówisz, to w istocie kolejna utopia. Kolejny cudowny pomysł ludzkości, który i tak was przerośnie.
Rusz procesorem raz jeszcze. To nie jest jakaś utopia. To wszystko, o czym ci tu mówię, doskonalszy człowiek i społeczeństwo, cały ten transhumanizm to nie stan idealny. To droga. Droga, którą powinniśmy podjąć, kolejny krok ku lepszemu.
Czas antenowy goni. Dziękujemy, szanowni widzowie, i liczę na to, że wkrótce będziemy mogli poruszyć jakiś ciekawszy temat.
Czekaj, czekaj, jak? A jeszcze kosmos! Przecież nic o kosmosie nie było. No jego mać, no miałem się przecież wygadać. Można jeszcze? Halo?